UFC ma teraz bardzo dobrą passę. Właściwie każda gala to duże wydarzenie z bardzo ciekawą kartą walk. W ogóle tak sobie wyobrażam, jak to jest być matchmakerem UFC albo w ogóle jakimś menadżerem, który pracuje tam nad komunikacją, bo właściwie mamy cały czas tak zwaną klęskę urodzaju, nie trzeba się niczym martwić, świetne pojedynki, świetni fighterzy, no ale też zajęło to UFC 30 lat, żeby zbudować takie portfolio i tak mocną klasę sportową, jeżeli chodzi o tę organizację. Najbliższa UFC 291 to kolejny banger i jeszcze w dodatku z udziałem Polaka Jana Błachowicza, ale do tego przejdziemy za chwilę. Lecimy od samego dołu. Michael Chiesa, Kevin Holland, walka w kategorii półśredniej. Wszystkie walki, które są w tej karcie, to tak naprawdę pojedynki trochę jak z Tekkena albo innych bijatyk japońskich. Postacie, które potrafią robić wszystko. Postacie, które mają charakter, fighterzy, którzy mają niesamowite umiejętności strikerskie i niesamowite umiejętności parterowe. No Kevin Holland, wiadomo, to jest gość, który będzie robił bardzo niezłe, bardzo dobre show, będzie się popisywał, będzie próbował gadać do Michaela Chiesy, a z kolei Chiesa to weteran rankingowany na miejscu 12, który po pierwsze jadł już nie z niejednego pieca, <laughs> nie mogę się wysłowić, jeżeli chodzi o MMA, walczył z naprawdę dużymi zawodnikami. Po ten pas półśredni cały czas nie może sięgnąć, ale ciągle jest w UFC, ciągle stara się walczyć o te rankingowe miejsca. Tak naprawdę cały czas Michael Chiesa i Kevin Holland walczą też o pozycję, znaczy może walczą, próbują nie być w pozycji tak zwanego gatekeepera, jeżeli chodzi o wagę półśrednią, ale na pewno będzie to pojedynek efektowny i myślę, że Kevin Holland nie da rady Michaelowi Chiesie, który raczej będzie tutaj szukał knockoutu, chociaż wiemy przecież, że nawet gdyby sprowadził do parteru Hollanda, to ten nokautował Jacare Souza z pleców. No zobaczymy, jak będzie przebiegał ten pojedynek, ale na pewno jest to walka niezwykle ciekawa. Dalej Tony Ferguson i Bobby Green. Bobby Green ma teraz troszeczkę nowe życie, wprowadził nowy nickname. Chce tutaj pokazać, że te kilkadziesiąt walk, które ma na swoim koncie, bo przecież jest to weteran, jeżeli chodzi o mieszane sztuki walki, to jeszcze nie jest koniec jego kariery. To jest oczywiście pojedynek w wadze lekkiej, ale znowu wiemy, że waga lekka jest już tak bardzo naładowana, że właściwie trochę nie ma miejsca tam już dla takich weteranów jak Bobby Green i Tony Ferguson. Tony Ferguson to właściwie gość, który przeciąga już bardzo mocno swoją karierę. Wielu, szczególnie jego fanów, właśnie nie hejterów, takich jak ja, mówi, że no Tony El Cucuy Ferguson powinien już dawno opuścić oktagon. Nie chodzi tylko o to, że nie prezentuje jakiegoś stylu albo nie dowozi umiejętnościami. No niestety też trochę tak jest, no bo przegrywa dość mocno te swoje pojedynki, ale przede wszystkim chodzi o to, żeby jego zdrowie i długoletność cały czas była na miejscu, a niestety Tony Ferguson tylko tę strunę coraz bardziej naciąga. No i zobaczymy też, jak będzie wyglądał ten pojedynek, ale raczej patrzę tutaj ze strachem w stronę tego starcia, bo może Bobby Green będzie chciał wykorzystać jeszcze ostatnie tchnienie, przysłowiowo, Tony'ego Fergusona w jego karierze, żeby się wybić i zrobić jeszcze coś w wadze lekkiej. Znowu waga półśrednia, tym razem Stephen Thompson, Michael Pereira. No Stephen Thompson to jest gość, który jest po prostu długowieczny. Kapitalna walka przecież z Kevinem Hollandem. Niesamowity stójkowiec, niesamowity striker. Gość, który wprowadził karate tak naprawdę i taekwondo na zupełnie inny poziom, jeżeli chodzi o MMA. To on pokazał, że te sztuki walki mają swoje miejsce, jeżeli chodzi o cały asortyment sportów walki, które można mieć w swoim toolboxie, jeżeli chodzi o mieszane, o MMA. No i jest przede wszystkim też bardzo lubiany. To jest też zawodnik, który twierdzi, że jest teraz w swoim piku właśnie, że dopiero teraz dotarł do momentu, w którym może robić wszystko i czuje się najlepiej. I jest pewna tajemnica tego, jak Stephen Thompson to robi. Oczywiście wszyscy chcielibyśmy być w takiej formie jak on w jego wieku. Myślę, że spokojnie tutaj może z Pereirą powalczyć. Brazylijczyk to jest oczywiście zawodnik niebezpieczny, niezwykle eksplozywny, również fenomenalny striker i dość mocno zbudowany jak na kategorię półśrednią. Ale myślę, że większość kibiców będzie tutaj za Stephenem Thompsonem, chociaż oczywiście nie odejmuje żadnych umiejętności Pereirze, no ale Stephena Thompsona, Wonderboya, nie sposób nie lubić. On nawet jest jednym z bohaterów serii Embedded. Cały czas UFC o nim pamięta, jest gdzieś tam uwzględniany, nie jest skreślany, więc tutaj sercem raczej i też umysłem za Stephenem Thompsonem, który wydaje mi się, że ma na tyle umiejętności i jeszcze werwy, tak jak sam mówi, żeby z Pereirą, który jest notowany na miejscu 15, Stephen Thompson na 17 sobie poradzić. Jan Błachowicz kontra Alex Pereira. To jest niezwykle ważny pojedynek tej karty walk. Nie tylko dlatego, że będziemy kibicować Polakowi, ale przede wszystkim dlatego, że tutaj ważą się pewne losy całego pasa, jeżeli chodzi o wagę półciężką. Jan Błachowicz w tej chwili notowany na miejscu trzecim, Alex Pereira na drugim. No i trzeba powiedzieć, że Jan Błachowicz to killer crossoverów. To gość, który pokonał Rockholda, Luka Rockholda, który przeszedł z wagi średniej. To gość, który pokonał Jacare Souza, który przeszedł z wagi średniej. I to jest gość, który pokonał Israela Adesanyę, który również zapędził się do wagi półciężkiej i tam został zatrzymany przez Legendary Polish Power, tak jak mówi sam Jan Błachowicz. Zobaczymy, czy będzie tak z Alexem Pereirą. Alex Pereira został sprowadzony do UFC po to, żeby pokonać Adesanyę. Misja została wykonana, potem Adesanya go pokonuje i wreszcie Alex Pereira pod wodzą swojego mentora Glovera Teixeiry może przejść do kategorii półciężkiej. Tam by była niezła historia, gdyby Jamahal Hill tego pasa nie zwakował, bo Jamahal Hill z kolei pokonał mentora Alexa Pereiry, czyli Glovera Teixeira, więc tutaj ta historia mogłaby zatoczyć piękne koło i Alex Pereira znowu stałby się Nemezis, tylko innej kategorii wagowej, ale teraz najpierw będzie musiał przejść przez Jana Błachowicza. Nie będzie wysuszony, nie będzie musiał zbijać wagi, nie będzie tak odwodniony jak w pojedynkach w wadze średniej, które sam, jak sam mówił, wywierają na nim bardzo duże takie brzemię, jeżeli chodzi o zbijanie tej wagi. Z kolei Jan Błachowicz jest już coraz starszy. To właściwie ostatni gwizdek, można powiedzieć, albo ostatnia prosta, kiedy Janek jeszcze może spróbować sięgnąć po pas, chociaż też nasz fighter jest w świetnej formie, kapitalnie się porusza, świetna siła fizyczna, bardzo dobry striking i przede wszystkim genialny parter. Jak może rozegrać to Jan Błachowicz? Sam powiedział, że będzie próbował wymiany, bo chce ją stestować z Alexem Pereirą, jeżeli chodzi o stójkę. No ale oczywiście chcielibyśmy, żeby zrobił to po profesorsku, czyli przemęczył Pereirę tak jak przemęczył Adesanię, bo Pereira będzie dużo większy. To zawodnik, który swoimi rozmiarami górował nad zawodnikami w wadze średniej, a szczególnie teraz w wadze półciężkiej będzie czuł się bardzo naturalnie. Myślę, że Jan Błachowicz ma na tyle fight IQ, żeby rozegrać to po profesorsku. Nie chcemy żadnego efektownego knockoutu. Chcemy, żeby Jan ten pojedynek wygrał i dostał kolejną szansę na to, żeby powalczyć o ten zwakowany pas. No i walka wieczoru. Pierwszą jej wersję możecie zobaczyć już chyba na YouTubie. Za mną Dustin Poirier kontra Michael Chandler, a dzisiaj, znaczy, a w weekend będziemy oglądać Dustina Poirier i Justina Gaethje po raz drugi. Genialny, fenomenalny pojedynek. Dustin Poirier, najlepszy bokser, jeżeli chodzi o wagę lekką, a może i całe UFC. Gość, który ewoluował w tak niesamowity sposób, że stał się jedną z najważniejszych postaci sportów walki ostatnich lat. Fantastyczny człowiek, świetny biznesmen, jeszcze lepszy fighter. A Justin Gaethje to najbardziej efektowny zawodnik UFC, jeżeli nie w ogóle w historii sportu walki, który stwierdził, że walczę zbyt drastycznie, walczę zbyt drastycznie, jeżeli chodzi o moje zdrowie, walczę zbyt agresywnie, jeżeli chodzi o to, jak duże szanse daję swoim przeciwnikom. Wystarczy bonusów, wystarczy highlightów, teraz będę walczył inteligentnie. Stał się taką bardzo niebezpieczną hybrydą, bo tak efektowny, tak silny, tak wyszkolony zawodnik jak Justin Gaethje, kiedy zaczyna jeszcze myśleć, walczyć taktycznie w oktagonie, to staje się naprawdę, naprawdę niebezpieczny. To będzie albo jatka na miarę Robiego Lawlera z Rorym MacDonaldem, albo taktyczny bokserski pojedynek, z którego fani sportów walki, ludzie trenujący sporty walki będą się uczyć jeszcze przez lata, ale bez względu na to, w jaką stronę pójdzie, czy profesorską, taktyczną, czy właśnie tą dogfightową, to i tak będzie na pewno bardzo efektowny. No i na szali pas BMF, którego wcześniej królem był przecież, został wymyślony dla tej walki Jorge Masvidal, a było to wymyślone dla pojedynku z Nate'em Diazem. Także Baddest Motherfucker w tym pojedynku albo Dustin Poirier, albo Justin Gaethje.
Trudno przewidzieć, kto tutaj może sobie poradzić. Jeżeli Justin Gaethje nie będzie dużo korzystał z zapasów, to boks Dustina Poiriera powinien dać radę zawodnikowi z Denver. Dajcie znać, co myślicie o całej karcie walk, co myślicie o tych pojedynkach. Zostawcie po sobie ślad w komentarzach. Łapa w górę, subskrypcję. Bawcie się dobrze w weekend, oglądając 291. Do następnego.